Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, cudowne kobietki. Dzisiaj przychodzę do Was z, słuchajcie, poranną kawusią. Także która z Was wypije ze mną kawkę i zrobi śniadanie? Zapraszam, zapraszam. Zdrówko moje kochane. Moja kawusia, słuchajcie, na mleczku owsianym, oczywiście bez dodatku żadnego cukru. I od razu mi się przypomniało, jak kiedyś, słuchajcie, piłam kawę z mlekiem krowim z 3 łyżeczkami cukru. Jakbym się teraz napiła takiej bomby z rana, to nie wiem, czy coś bym <laughs> nagrała. Także to tak tytułem wstępu. I co dzisiaj Was, dziewczyny, zapraszam na śniadanko. Będę sobie robiła śniadanko. Tak naprawdę w planach będzie oczywiście kanapeczka, bułeczka, moje ulubione śniadanie. I przy okazji przypominam, że nie tyjemy od chleba. Nie tyjemy od chleba. Także będę miała taką bułę dzisiaj. I na zmianie. Wczoraj na przykład, dzisiaj mam właśnie taką bułkę, a wczoraj na przykład miałam chleb, ciemny chleb z ziarnami. Także na zmianę. Generalnie rzecz biorąc, nie tyjemy od chleba. Także to jest raz. I teraz tak. Również chciałam tak naprawdę Wam dzisiaj pokazać taką bułeczkę, wiecie, z jajeczkiem fajną i na taką też miałam ochotę tak naprawdę, ale nie było jajek organicznych w sklepie, a powiem Wam szczerze, że innych nie zjem, wolę nie jeść w ogóle, więc dzisiaj zrobimy, więc wzięłam łososia. Jako źródło białeczka wzięłam po prostu łososia wędzonego i zrobię sobie z łososiem. Do tego mam, słuchajcie, ser żółty o obniżonej zawartości tłuszczu. Do tego będę miała ogóreczka, pomidorki i słuchajcie, do smarowania używam odrobinę takiego Philadelphia Lightest, także o obniżonej zawartości kalorii, także to używam do smarowania. I żeby jeszcze bardziej podbić białeczko w tym śniadaniu, ze względu na to, że niestety nie mam jajek, bo jakbym miała jajka, to bym sobie ugotowała teraz jajeczko, oh my god, to byłyby najlepsze kanapki na świecie, ale nie ma jajek. <laughs> Nie ma jajek, więc weźmiemy sobie jogurt proteinowy, 15 gramów białka i 89 kalorii, także to sobie dołożymy. Chociaż tak jak mówię, do tych kanapek jajko byłoby, przyznajcie, że idealne. Dobra, no a jak na przykład nie lubisz łososia, to możesz sobie zrobić z chudą szynką, bo wiem, że ryby to tak różnie, nie? Lubimy, nie lubimy. Ja na przykład kiedyś bardzo nie lubiłam łososia. Nie zjadłabym czegoś takiego, a dzisiaj uwielbiam, także to wszystko się po prostu zmienia. Ale jeżeli na przykład nie lubisz, to poleciłabym Ci, żebyś sobie użyła jakiejś chudej szynki z kurczaka na przykład, bądź z indyka, tak? Chuda szyneczka. Tutaj tak samo jak ja, tylko tak jak mówię, zamiast ryby szyneczka. Obok tego od razu mam jeszcze wodę, także już się nawadniam.
Z cytrynką i tak sobie popijam w międzyczasie. Ale także też polecam Wam właśnie, żeby sobie po prostu nalać do szklaneczki jakąś fajną rureczkę i po prostu w międzyczasie popijać. To wszystko może nam wejść w krew. To wszystko może nam wejść w krew. Czyli nie wiecie, butelka jak nam się przypomni naraz, tylko po prostu mam tak postawioną i od czasu do czasu sobie sięgam i popijam, nie? Na tej zasadzie. Dobra, no to co dziewczyny, ja biorę się tak naprawdę za szykowanie śniadania i nie ukrywam, że jestem już głodna i mam na to śniadanie mega, mega ochotę. Także tradycyjnie robię i słuchajcie, myślę, że dzisiaj zrobimy takiego trochę mini vloga pierwszy raz i pokażę Wam trochę więcej. Być może pokażę Wam trochę więcej z mojego dnia. Ale sobie nakruszyłam. Okej. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Także mamy to, moje śniadanie jest gotowe. Mam po prostu takie kanapeczki z jednym plasterkiem sera i z łososiem i dodatkowo warzywka. Także tak wyglądają moje kanapeczki. I dodatkowo, tak jak mówiłam, mam jogurcik proteinowy, żeby jeszcze podbić dodatkowo białeczko. I co dziewczyny? Tak wygląda dzisiaj moje śniadanie. Chodzi o mnie, to jem na zmianę. Raz jem ciemną, raz jem jasną, raz jem, wiecie, z ziarnami, raz taką. Ja szczerze lubię, mi szczerze smakuje ciemne pieczywo bardzo, także nawet wolałabym pod względem smaku, ale chcę pokazać Ci, że tak też jest okej. I że kiedyś tak nie było, kiedyś mi nie smakowało i tak zaczynałam. Byłam w deficycie i pięknie chudłam.
Właśnie, także też jest bardzo <laughs> ważne, z czym my tą kanapkę zjemy, tak? Na tej zasadzie, także to jest mega ważne. Natomiast jeżeli taka bułka Ci smakuje bardziej, możesz śmiało ją jeść. Jeżeli wolisz ciemną, no to możesz jeść ciemną. Oczywiście tak, czy ciemniejsza będzie zdrowsza, tak, ale jeżeli chodzi o odchudzanie i o spalanie tkanki tłuszczowej, najważniejsze jest to, abyś była w deficycie i nie zmuszała się do jedzenia czegoś, co Ci bardzo nie smakuje. Kto wie, może za rok, może za dwa będzie Ci bardziej smakowało. Także wszystko stopniowo i z głową, z mądrym podejściem. Nie ma w sklepie ciemnej bułki, weź sobie taką i zrób zamiast tostów z serem i z majonezem po prostu obok białeczka i warzyw. To jest mega ważne, dziewczyny. Uciekam, jeść i buziaczki.